This is fucking awesome. This is fucking awesome.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Krzysiekwer, a to kolejny odcinek z gry Gothic. Tak jak ostatnio mówiłem, dzisiaj idziemy na poszukiwania kamieni ogniskujących. Nie wiem dokładnie, gdzie one mogą być, ale mam nadzieję, że łatwo je znajdę. Czeka nas długa droga, nie znalazłem żadnej broni lepszej, ale podjąłem decyzję, że będę rozwijał się w broniach dwuręcznych. Ze względu na to, że jednoręczne, z tego co tam czytałem na internecie, co mają, jak to się nazywa? Co mają ponad tak 85 obrażeń, są ciężko dostępne w późniejszych etapach gry. No to teraz łatwiej mi będzie oręż z dwoma mieczami łatwiej zdobyć. Może spotkam gdzieś takiego, nie wiem, strażnika świątynnego, który mają bodajże, jak się nie mylę, to koło 90 obrażeń ta ich broń dwuręczna. Więc na to wydam punkty umiejętności. Mam nadzieję, że na marne ich i na złe nie wydaje. O, kto tu jest?
Witaj, mój przyjaciel Lester z obozu na bagnie powiadomił mnie o twoich niezwykłych czynach. Jestem pod wrażeniem. Stałeś się bardzo potężny.
Robię, co mogę.
Ach, zawsze skromny, co?
Co tu robisz?
Niedaleko stąd leży starożytny kamienny krąg. W jego centrum znajduje się wejście do podziemnej komory.
Jakiś rodzaj grobowca?
Tak, coś w tym rodzaju. W tym grobowcu znajduje się przedmiot, który chciałbym zdobyć.
Dlaczego nie zejdziesz do grobowca i nie zabierzesz tego, czego szukasz?
Och, to długa historia. Musiałbym zanudzać cię opowieścią o bardzo dawnych czasach.
Śmiało, nigdzie mi się nie śpieszy.
No dobrze, po utworzeniu magicznej bariery, która stała się naszym wspólnym więzieniem, jeden z magów zamknął pod ziemią potężny artefakt.
Czyżbyś mówił o jednym z 5 kamieni ogniskujących?
Dokładnie. A więc znasz już historię pięciu kamieni?
Tylko mi nie mów, że ty też szukasz tego kamienia.
Nie, nie interesuje mnie kamień ogniskujący. Szukam pewnego talizmanu orków.
Artefakt jest w jakiś sposób chroniony?
Tak, strzeże go potężne zaklęcie. Pierwszy rabuś, który spróbuje go zabrać, będzie przeklęty i zostanie skazany na wieczną egzystencję jako ożywieniec. Od tej pory po wsze czasy sam stanie się strażnikiem kamienia, który próbował ukraść.
Czy istnieje jakiś sposób na uniknięcie klątwy?
To już nie będzie potrzebne. Kilka lat temu jeden z magnatów polujący dla rozrywki na orków okazał się na tyle bezmyślny, że zszedł do grobowca. Teraz on jest strażnikiem spoczywających pod ziemią skarbów.
A co z twoim talizmanem?
Jestem przekonany, że jego poprzedni właściciel wykorzystywał go do ochrony przed rozwścieczonymi orkami. Jeśli mam rację, ten talizman może się okazać niezwykle przydatny.
Zatem powinniśmy wspólnie przeszukać ten grobowiec. Ty znajdziesz swój talizman, a ja mój kamień ogniskujący.
W porządku, ale jest pewien mały problem.
Problem?
Tak, strażnik podziemnej krypty.
A nie można go po prostu posiekać na drobne kawałeczki?
To nie będzie takie proste. Ten ożywieniec zdaje się być niezwykle odporny na działanie zwykłego oręża.
Niech zgadnę, pewnie masz jakiś plan, jak go pokonać, tak?
No cóż, mam pewien plan, ale nie jestem w stanie sam go wykonać.
Zamieniam się w słuch.
Mam przy sobie magiczny zwój z niezwykle potężnym zaklęciem. To zaklęcie natychmiast niszczy wszystkich ożywieńców znajdujących się w okolicy.
Zatem dostanie się do grobowca powinno być dziecinnie proste, prawda?
Niezupełnie. Obawiam się, że nasz przeklęty strażnik nie jest już sam. Wygląda na to, że rabusie, którzy przyszli po nim, mieli równie mało szczęścia, co on sam. Pewnego razu zszedłem na dół i mało brakowało, a postradałbym życie. Jeden człowiek nie sprosta wszystkim przeciwnikom.
Daj mi ten magiczny zwój i razem zajmiemy się tymi ożywieńcami.
Ha, miałem nadzieję, że to powiesz. Niestety mam tylko jeden zwój. Wykorzystaj go przeciw strażnikowi. Pozostałe ożywieńce można zabić zwykłym orężem.
Rozumiem. No dobrze, którędy do tego kamiennego kręgu?
Chodź za mną.
Dobra, to tu trzeba zapisać. Nagadali się panowie. Nagadali, bo żebym już tu prawie usnął. Ale dobra, zapiszę jeszcze tuż przed grobowcem. Aha, może ten zwój. Zwój, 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 zwój. Gdzie ten zwój jest? Który to będzie zwój? Obrażenia magiczne 9999. Dobra, pod czwórką jest. Pod jedynką jest co innego, więc...
No i jesteśmy. Ten tunel prowadzi wprost do grobowca.
Zatem ruszajmy. Pora złożyć wizytę strażnikom.
Dobra, tutaj zapiszę. Mam plan, bo już wcześniej przechodziłem tędy i wiem, co to za potworki są. Fajnie by było... No właśnie. Fajnie by było ich wyciągnąć. O fuck! Fucking shit! To trzeba ich wyciągnąć na zewnątrz. A potem dopiero chcę się pierwsze pozbyć tych szkieletów. A potem dopiero... Milten! Milten! Spieprzamy! No. Ojeju! No nie Miltena. Tylko szkielety. Nie Miltena, tylko szkielety. Dobra. Sam głupi. Dobra, oddałem mu.
Dobrze, widzę, że znalazłeś talizman.
Proszę, weź go. Taka była umowa.
Dziękuję, przyjacielu. Nigdy nie zapominam o ludziach, którzy mi pomogli. Wrócę teraz do starego obozu. Może tam się jeszcze kiedyś spotkamy.
Dobra, zapiszmy to. A najlepszy mówił, że go nic więcej nie pokona, a sam go zaczął bić. Dobra, pozbierajmy te topory. Też trochę expa wpadło.
No, w szkieletach oczywiście nic nie ma. Dobra. Tu nic nie ma. I teraz napój. Oczywiście napój jest. Mam nadzieję, że wszystko widzicie. O! Jo! Sporo tego tu. Idealnie. Pięknie. Będę miał 3000 bryły grudy. Tego to nie wiedziałem, że aż tyle tego tu będzie. Trochę to potrwa, zanim to przeniosę. Na, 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 na. No, już jest ponad 3000 bryłek rudy. Zarąbiście. A jeszcze jest tyle towarów. Dobra, i pierwszy kamień ogniskujący będzie raczej w tej skrzyni. Ja nie mogę, jeszcze 500 bryłek rudy. Kurde! Ale mi się poszczęściło teraz. No nic, no to trochę zbierania jest tej skrzynek. No to będę mógł jakąś broń kupić. Albo poczekać z tą bronią. Ale te jajka tak migają. Jeszcze się mi pełzacze w plecaku stworzą. Dobra. Pijmy te miksturki. Mogę stąd wychodzić, bo tu prawie nic nie widać. A poza tym jest noc. Więc bierzmy pochodnie do ręki. Pochodnie, pochodnie, pochodnie do ręki i lecimy się przespać. Do starego obozu lecimy. Jeszcze tu jakieś gorzkie chleby. Piekielniki, dobra. Zapiszmy sobie gierkę. Czyli dzisiaj jeden kamień ogniskujący zdobyty. Spójrzmy jeszcze na mapę. Od Saturasa mapkę. Tylko nie spal jej, gościu. Dobra, czyli tutaj ogniskujący wzięty. Ten po prawej stronie nad obozem wzięty. Więc pójdziemy na te na północy po te dwa. Przy trollu i tam, gdzie byliśmy zębacze ubijać w takiej... Nie wiem, jak się to nazywało. Jaskini czy czymś? Nie, to był taki zamek, tylko trzeba tam jakoś się dostać. Ale znając życie, ktoś tam też będzie. Dobra, nie idę tamtędy, bo tam są orkowie. Kurde, teraz nie wiem, jak najszybciej przejść, żeby tę noc ominąć. Jak wyłowię tą pochodnię teraz, to będzie szacun, bo to jest wtedy będzie wodoodporna pochodnia. No ale dobra.
Wyciągnie? Nie wyciągnął. To trzeba kolejną pochodnię. Kurde. Nie wiem, gdzie jest bliżej. No dobra, idźmy już do tego starego obozu. Nie wiem dlaczego, ale strasznie dużo czasu zajęło pokonywanie ich. Przecież nie było wtedy nocy. Ani wieczora. Mam nadzieję, że wszystko fajnie widzicie. Jeszcze będę biegł z tą pochodnią jak głupi. Żeby szybko do starego obozu, bo najlepiej mi w starym obozie rozpocząć drogę. Do jednego i drugiego miejsca bliziutko. Dobra, tu nie będę skakał, bo się mogę zabić. Tu spadłem, nie skoczyłem jak coś. Dobra, dobra, no krzaki! Czyli po drodze mamy do dwóch kamieni ogniskujących. A ten piąty, bo już oddaliśmy jeden. Jeden mamy, czyli to są dwa. Dwa spróbujemy zdobyć. Teraz. I zostanie nam jeden do zdobycia. Który jest na południu. Na południu? Chyba na południu tam był. Dobra, nie będę teraz patrzył na mapę. Teraz nie ma na to czasu. Najgorzej będzie chyba z tym trollem. Tak mi się wydaje. Ale idę już chyba w... Tak, idę już w lepszej zbroi w tamte tereny. Więc z goblinami, żołnierzami jakoś sobie poradzimy. Ale wydaje mi się, że tam jakiś gościu będzie stał, bo teraz przyjdzie pełno ludzi, którzy mi będą pomagać. Tak mi się wydaje, ale nie wiem, nie wiem. Nauczę się tej broni dwuręcznej, bo najszybciej ją będę dostawał od orków.
Ziarno prawdy.
Dobra, dobra, lecimy, lecimy.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się.
Ale nie chciałbym być
To nie było zbyt mądre.
Chciałbym do pierwszej lepszej chatki iść, tak, tu.
Lepiej się do tego nie mieszać.
I śpimy do następnego poranka.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Dobra. No dobra, to już pochodni nie potrzebujesz.
W dzisiejszych...
Spalę chatę. <laughs> Dobra, nauczmy się tej broni dwuręcznej.
Mam już dość tej paplaniny.
Za Gomez!
To się już więcej nie powtórzy.
Chciałbym nauczyć się posługiwać dwuręcznym mieczem.
Dobrze.
Dobra.
Dwór to ci.
Nie będziemy go słuchać. 40 punktów umiejętności, poziom drugi. Dobra, idźmy na te bronie, popatrzeć.
Mnie to nie dotyczy.
To jest różnica do 55.
Teraz B. I mamy tak, broń dwuręczna Adept. No dobra.
Zachowaj to dla siebie.
Będziemy nią walczyć.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Teraz tak jak mówiłem, udamy się w jedno z tych dwóch miejsc.
Jeśli myślisz, że
W tej historii problem.
Dajmy tutaj tą miksturkę szybkości. Mam ją przecież. O.
Jeśli myślisz, że...
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
2 minuty trwa.
Lepiej się do tego nie...
I lecimy. Sprintem. Biegniemy. Będziemy szybciej w tym miejscu, co chcę być. Mam nadzieję, że się... Chociaż jakby się zrespiły zębacze, to nie byłoby nic przeciwko. Ale idziemy pierwsze w tamte tereny. Tekstury nie nadążają się włączać. 2 minuty to trwa, więc powinienem tam szybko dolecieć. Leć, leć, leć. Tak, żeby jeszcze w tym odcinku był ten kamień ogniskujący, co powinien być tu dany. A, chyba te 2 minuty to przesadziłem. W minutę tu praktycznie zaleciał. Mówiłem, że tu ktoś jest i jest tu Diego.
Hej! Myślałem, że już nie żyjesz.
Parę razy też mi się tak wydawało.
Wiele się wydarzyło od naszego ostatniego spotkania. Słyszałem, że miałeś swój wkład w wielkie przywołanie.
Widzę, że jesteś świetnie poinformowany.
Lepiej niż myślisz. Teraz szukasz kamienia ogniskującego?
Tak, powinien być gdzieś w pobliżu.
Wiem, gdzie go można znaleźć. Jest tylko jeden problem.
Rozumiem. Czego chcesz?
Widzę, że szybko się uczysz, ale nie o to mi chodziło.
Nie, więc cóż to za problem?
O, to całe 3 tony problemów. Chodźmy, za chwilę sam zobaczysz.
Pierwsze to ja sobie zapiszę. A potem będę patrzył, o co ci chodzi. A ja wiem, o co ci chodzi, Diego. Jestem szybszy od ciebie. No. Aha, przegoniłem go. <laughs> Dobra, tak jeszcze się nie spotkałem, żeby przegonić gościa.
Po lewej stronie tego kanionu znajdziesz wejście do jaskini, która prowadzi do kamienia.
Wszystko jasne. Jednak najpierw musimy się jakoś pozbyć tamtego bydlaka.
Spróbuj znaleźć jakiś jego słaby punkt. Ściągnę na siebie.
Czekaj! Ja mam 4, 4, 4. Zmniejszę potwora, tak jak to Bora robił w swoim filmie. Nie goblin, nie goblin. Nie goblin.
O! Idealnie, ale nie wiem ile doświadczenia. Ile doświadczenia za niego dostałem.
To było niesamowite. Niezły jesteś. Teraz możesz iść po kamień ogniskujący.
Dzięki.
Ja dopilnuję, żebyśmy nie mieli już więcej niemiłych niespodzianek.
Ale to fajnie też, bo dostałem za te gobliny też doświadczenie, dlatego nie wiem ile za trolla dostałem, bo się nałożyło. Ale sposób Bory, jaki zrobił w Gothicu dwójce, to też się sprawdził i wiedziałem na co zostawić ten zmniejszający się. Coś mi otworzysz? A, tam jest. Jaskinia. Dobra, jeszcze pójdę tam. Kurde, trolla na hita. Jak fajnie. Dobra, tamten coś chce otwierać. No, Diego jest bardzo pomocny w tej grze. On sobie ładnie poradził z goblinami. Wziął na siebie ich agro. No a co, nie otworzy mi tego? Ja co tam muszę iść z powrotem? Co za czubek. Szedłeś do tego, myślałem, że to otworzysz. Czemuś tego nie otwarł dla mnie, Diego?
Kołowrót chyba się zaciął. Czekaj, może uda mi się go naprawić. No, to teraz powinno działać.
Idę. Diego idzie za mną, przede mną? Nie wiem. Chyba idzie za mną.
Idź po kamień. Zaczekam na ciebie tutaj.
Dobra. Dobra, czekaj, czekaj, ja sobie pójdę. A to szybko wieść się między obozami roznosi, co niby zrobiłem, jak zrobiłem, czemu zrobiłem. I kolejny kamień ogniskujący jest w naszych rękach.
No i wracamy do Diego. No to jeszcze udamy się do Diego i będziemy kończyć odcinek. Może nam coś powie jeszcze.
Widzę, że znalazłeś kamień. Świetnie! Chyba powinienem znowu zajrzeć do starego obozu. Powodzenia!
Nie daj się zabić.
Jeszcze się zobaczymy.
Trzymaj się.
No dobra, no to w tym odcinku będzie to wszystko. Oczekujcie następnych. Pójdziemy po kolejny kamień ogniskujący. No i będziemy szli dalej z fabułą. Nie zapomnijcie dać łapki w górę i subskrybować kanału. Trzymajcie się. Cześć.